Siemaneczko, z tej strony Matrox, a ja witam was już bardzo serdecznie w czwartym odcinku z gry Gothic jeden. Tak jest, obiecałem regularność i witam was już w czwartym odcinku. Czekajcie, bo ja nawet nie wiem, gdzie tutaj idę. Czy tutaj dojdę w jakieś sensowne miejsce i w tym właśnie akcentem witam was bardzo serdecznie. Pierwszy odcinek przyjął się, no, tak jak myślałem po takiej przerwie. Powyżej stu wyświetleń to jest taka optymalna y, liczba wyświetleń, z której będę zadowolony i możemy śmiało kontynuować serię, więc jestem z tej liczby usatysfakcjonowany. Na starcie, jak możecie zauważyć, udało mi się pobrać DirectXa. Jeden z widzów napisał mi na Discordzie, jak się z tym pobawić, z sterownikami. Woda już działa cały czas, bo miałem przedtem tak, że woda znikała i to był, dawała efekt, na który się nie dawało, nie dało patrzeć, a teraz już wszystko wygląda bardzo pięknie, więc możemy się cieszyć w końcu Gothiciem na teksturkach, jak i na DirectXie, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni i bez zbędnego przedłużania chyba możemy zaczynać. Jeżeli jeszcze nie dałeś lajka, to go daj, bo tylko jakieś osoby e, upośledzone nie dały lajka, więc chyba nie chcesz być e, w tej części widzów. No i co? Poszedłem sobie tutaj e, od poprzedniego odcinka do kopalni nowej, bo jak mówiłem, pójdziemy sobie po pancerz. Po drodze tutaj powybijałem parę stworków, z tego co pamiętam został mi wilk. Tak, tam stoi wilk. A jak wiemy, wilk, no za dobrze, za dobrze z wilkiem mi nie szło w poprzednim odcinku, bo jak wiecie, Mordrak zostawił mnie samego i musiałem tą drogę odbywać sam, więc jeżeli zostawiliście lajka, to możemy zaczynać i wbijamy do nowej kopalni. Let's go! Witamy pana najemnika.
A, gość. Nie próbuj nam tutaj sprawiać żadnych kłopotów, bo oberwiesz.
Chcę się tylko trochę rozejrzeć, chcę się dostać do kopalni. No, w sensie te dwa wychodzą jakby na to samo, nie? No to co brzmi? No chcę się dostać do kopalni? Nie, no dajmy to na górze chyba, nie?
Chcę się tylko trochę rozejrzeć.
Tylko uważaj, żebyś nie nadepnął komuś na odcisk.
No dobrze.
Chcę się dostać do kopalni.
Czy jednak ta druga opcja?
Nie wróżę ci wielkich szans powodzenia, ale pogadaj z Okylem.
Lepiej już sobie pójdę.
Mam nadzieję, że się rozumie.
Rozumiemy się. Wejście nie było to tak ciężkie, ale patrzcie, słońce jest, DirectX sobie siedzi elegancko. Dobrze, no to wbijamy sobie po kolei. Kret, kret, chyba z wami nie muszę rozmawiać, nie? Fajnie było was zabić dla expa. Nie mogę się skradać, szkoda, bo...
Hej, ty!
Kurczę, myślałem, że ograć mi się tutaj kogoś uda, ale po kolei, bo ja nigdy tutaj nie byłem.
Mądra decyzja.
Znaczy, przeszedłem Gothica, tak, ale jakoś nigdy nie robiłem stąd questów, więc chciałbym się może tutaj bardziej szczegółowo rozejrzeć ten pierwszy raz. Kret, kret, tu gdzieś powinien być Sweeney, Okyl, z tą miałem porozmawiać.
Eee, chciałem rzucić okiem na kopalnię.
Chciałem rzucić okiem na kopalnię.
O, chciałeś sobie zrobić mały spacer po kopalni, co?
Fajny dubbing ma.
Widzę, że nie masz pojęcia, co się tutaj dzieje. Nikt nie może wejść do kopalni bez mojego pozwolenia. I zapamiętaj sobie, ktokolwiek wejdzie do stróżówki bez mojej zgody, będzie martwym człowiekiem.
Kurde, jaki to agresywny, kurde, kierownik. Tylko się trochę rozejrzę, kim jesteś. Mogę to po... O, udzielisz mi pozwolenia?
Udzielisz mi pozwolenia?
Ojej, oj, to było ryzykowne.
Nawet cię nie znam. Dlaczego miałbym cię wpuścić do kopalni? A teraz spadaj stąd!
Mam dużo roboty, no ale co, tak szybko? Czyli nie ma szans, żebym sobie wszedł?
Tylko się tu trochę rozejrzę.
Tylko nie próbuj rozrabiać w kotle, bo trafisz do piachu szybciej niż myślisz.
Kurde, chłopie. Nawet nie wiedziałem, że taki toksyczny chłop jest.
Kim jesteś?
Jestem Okyl. To ja rozkazuję w kotle.
To jest jakiś kucharz, słuchajcie, co tutaj rozkazuje w kotlu.
Muszę...
E.
Hej, ty! Nie jesteś jednym z moich...
No to masz szybki refleks, chłopie.
Muszę już iść.
To nie zawracaj.
Ty mi zawracasz głowę i się uspokój. A ty kim byłeś? A ty chciałeś, żebym ci miecz zrobił, tak? Albo nie?
Mogę prze...
Stałeś w miejscu. Jakie to niemili są. Ja myślałem, że nowy obóz jest całkiem miły. A w tej kopalni to jest jakaś inna gęstość. Wszyscy tak na mnie patrzą, jakbym tutaj miał zaraz coś ukraść. No co? W sumie coś w tym jest, no. Coś w tym może być, słuchajcie. Ale... No i super, Silver Surfer. <laughs> No nie. Dobra, jest i nasz Sweeney. O, witam serdecznie. Dostaniemy ciebie, od ciebie najlepszy pancerz na start, jaki możemy dostać i to dodatkowo za darmo. Dzięki Beryl za komentarz, który napisałeś jakiś rok temu. No, e. Co za... Co za cieć. Niemiły. O, co on tu ma na łbie? Jakiegoś guza se zrobili, nie wiem, on może w kopalni był kiedyś. No nie, trzeciego, trzeciego pod rząd palisz, chłopie, zaraz nie będziesz wiedział, co się dzieje. Już? Mogę z tobą pogadać, czy jeszcze sobie buchniesz? Kim jesteś?
Kim jesteś?
Jestem najlepszym inżynierem, jakiego ta przeklęta kolonia kiedykolwiek widziała, chłopcze. Pilnuję, żeby nasi chłopcy nie ściągnęli sobie na głowę sterty kamieni, kopiąc w niewłaściwym miejscu.
Mhm, mhm, mhm.
Chciałbym do was dołączyć jako kret.
Czyżby? Tylko nie oczekuj zbyt wiele po tej robocie.
Trzy porcje ryżu na dzień. Resztę musisz sobie sam załatwić. Wiesz, dlaczego odwalamy całą tę brudną robotę?
Zajebiście, jeszcze kurczaka sobie do tego zrobię.
Żeby pewnego dnia móc wyjść na wolność z tego przeklętego więzienia.
I białko.
Cały nasz urobek jest składowany na wielkim kopcu. Raz w miesiącu każdy z nas dostaje pięćdziesiąt bryłek, żeby móc się porządnie upić. To najważniejsze rzeczy, które powinieneś wiedzieć. Masz chociaż jakieś doświadczenie w tej robocie?
No chłopie, jakbyś ty wiedział.
Tak.
To świetnie. Zatem wiesz, na co należy uważać. Masz tu swój strój roboczy. Kilof musisz znaleźć sobie sam. Miłej zabawy!
Jestem ciekaw, czy poza tym, że dostaliśmy sobie zajebisty pancerz, chociaż dużo się nie zmieniło, ale to właśnie fajne, bo to miało być spodnie, a nie, ale góra też się lekko zmienia. Jakby bic mi rośnie, patrzcie, bic mi od tej... Może to tak uciska, że mi krew do góry leci i jakieś żyły mi wychodzą, może tak to działa, ale to mogę teraz normalnie pracować, na przykład zejść na dół? Albo z okylem mogę porozmawiać, to by było ciekawe, bo zawsze, słuchajcie, się tak tym nie interesowałem, brałem ten pancerz i sobie szedłem, no już ten, no spadałem stąd, nie? Zabijać potwórki, bo pancerz jest. Ale może teraz, o nie, to ty chciałeś ten miecz, tak? Nie, ja stąd był. Nie chcę rozmawiać, stary, bo ty skamujesz i pewnie tego nie zrobię dla ciebie questa, a nie chcę go mieć w dzienniku. Teraz jestem już kopaczem. Mogę iść? Eee. Już to gadaliśmy, więc przeklikam, ale niestety ta gra tego nie przemyślała, ale sprawdzimy sobie jeszcze jedną opcję, a mianowicie yy, czy ci strażnicy na dole mnie wpuszczą, jak powiem, że jestem kretem na przykład? Czy ma to jakiś sens? Mam jakąś gildię kret? Nie, nie mam gildii. Siemano.
Co robisz tutaj w kopalni?
Chciałem tylko obejrzeć kopalnię, mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia.
Chciałem tylko obejrzeć kopalnię.
Jak widzisz, kopalnia jest zamknięta. Nie ma tu nic ciekawego do oglądania.
Mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia.
Tak też myślałem.
<laughs> Kurde, a ci też tutaj bronią, nie?
Co się tak kręcisz? Dobrze ci radzę. Łapy z dala od tych...
No ja pierdzielę, spokojnie, lepiej sobie pójdę.
Lepiej już sobie pójdę.
Mam nadzieję, że...
Weź jeszcze tu kiedyś wrócisz, zrobić taki zamęt, ale póki co wychodzimy sobie z kopalni, zrobiliśmy tyle, ile potrzeba. Yy, ktoś mi wspominał, że tutaj jeszcze jakieś questy niby można porobić, tak? Ale nie widzę tu człowieka z imieniem. Więc chyba będziemy spadać, yy, przełożymy sobie tą kopalnię może na inny odcinek, jak mi powiecie. Tutaj są sami najemnicy chyba, tak? Najemnik, tam jest... O, nie, ja z nim nie gadam. Mogę jakoś wyjść szybciej stąd?
Miejmy nadzieję. Pozdrawiam też bardzo serdecznie Jaskiera, który znowu, tak jak w poprzedniej, w poprzednim sezonie, tak jak ja to nazwałem, Gothica regularnie się udzielał, to tak i teraz regularnie pojawia się w komentarzach, jak i na moim Discordzie, za co bardzo dziękuję. Dobra, tutaj mamy sobie wilka, mam nowe spodnie, więc teoretycznie nie powinienem mnie zabić na trzy hit, na hita. Mam lepszy miecz? A, mam dziesięć siły potrzebuję, a mam punktów nauki z trzydzieści? trzydzieści, no dobra, no to co? Pokaż, co potrafisz. Kurde, to z nim może być problem akurat. Czekajcie, szybki save to się może udać, słuchajcie. Aj, ej, wilk mnie nie zabił? Dziwne. No i też flankuje, cholera. Ale spokojnie, to się uda, jesteśmy bliżej niż dalej, więc jak najbardziej trzeba... O Jezu, ale te lagi na początku z tym DirectX-em to jak się mapa generuje, to... Kurde. Jest, leżeć śmieciu, sto expa prawie za ciebie, no i było warto. Puh, no powiem wam, że się trochę zmęczyłem. Mam nadzieję, że pod ostatnim odcinkiem zostawiliście znicz dla Homera. Jeżeli, ogląd- jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam bardzo serdecznie. To pies pod tomy przyszedł i zabił Homera własnoręcznie. <laughs> To było kurde bardzo komiczne, ale też bardzo smutne, więc mam nadzieję, że go pomściliście w komentarzach, bo ten odcinek jeszcze nie wyszedł, wyjdzie dopiero pewnie za godzinę, bo jest premiera ustawiona. Na ten też będzie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że wrzucam jeden i od razu jest premiera na drugi, że wiecie, kiedy się pojawi, więc żeby się, po prostu już wam planuję czas, kiedy możecie sobie zrobić tą przerwę na Gothica, na przykład w pracy, mówicie szefowi, dawaj mi teraz przerwę godzinną, tym sobie lunch i przy okazji odpalacie mój filmik, nie? Więc macie od razu wygodniej, słuchajcie. No i co? Jesteśmy sobie tutaj, możemy dać pierścień Laresowi, w sumie możemy to zrobić, bo bo, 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 bo jakby mówić, jakby to powiedzieć, zręczność jest nam do niczego. Czy ktoś nas może czegoś nauczyć? Na przykład ty mógłbyś nas nauczyć już walki jednoręcznej, ziomeczku, Kort, kolego z Gothica dwa.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręczną orężem.
On chyba hajs tam chciał jakiś, ale Scotty też chciał.
Nie ma sprawy, ale to cię będzie kosztowało trzydzieści bryłek rudy. Może być?
E, myślę, że tak. Już? Broń jednoręczna poziom drugi już mogę sobie dupnąć. O jasna cholera, to co? Walimy poziom drugi? Co myślicie? Ale czy będziemy grać bronią dwuręczną do końca gry? Chyba tak, nie? Albo nie? Chyba bronią jednoręczną będziemy grać, tylko więcej się chyba nie będziemy uczyć, więc zrobię sobie save'a. Ale to może być całkiem ciekawe, jakbyśmy już teraz mieli broń dwuręczną.
Znaczy broń jednoręczną drugiego poziomu.
Naucz mnie, jak sprawniej pos...
Musisz się jeszcze wiele na...
Aha, czyli na początku muszę się nauczyć tego, no dobra.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Zanim jednak poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny.
Dziękuję ci, Kordzie.
A i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle.
<laughs> No, to jest takie...
Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia, ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
To jest typowy opis, jakby to był samouczek, ale fajnie to zrobili, że mi to mówi ziomeczek. To jest bardzo fajne. Dziękuję ci bardzo. No i co? Mamy już sobie, ile mamy teraz punktów? dwadzieścia, pójdzie idealnie na siłkę. I słuchajcie co? Jak teraz wygląda walka? Cyk, cyk, cyk. No i to jest to, to jest pierwszy rozdział z przytupem. Patrzcie, jak ta woda pięknie wygląda. Nie, no, dziękuję wam bardzo serdecznie, widzowie, że mi pomogliście z tym. I dzięki wam mogę sobie zainstalować mody graficzne, bo już się załamałem, że sobie kupiłem kompa. Ajajaj, lepszego. A nie będę mógł sobie z Gothica dać na najwyższych, nie? A teraz mamy DirectX-ika, wszystko tutaj siedzi elegancko. Jakby ktoś chciał wiedział, wiedzieć, jakie mam kolory, to wszystko na maksa jak się da w sumie. Ultra high, tak, tak. Te e, zasięg rysowania małych obiektów polecam wam dać jak najniższe, bo nie potrzebuję, żeby w karczmie się już robiły tam kubki albo, albo jakieś tekstury się renderowały, póki mnie tam nie ma, nie? Więc to jest zbędne, wiadomo. Albo te domki na końcu, tam ludzi nie ma i przez to mam więcej F P S-ów na pewno. E, pójdziemy sobie do Laresa, tak jak mówi, tak jak ustawa przewiduje. Jak już tu jesteśmy, no nie, nie chcę kłaść większego nacisku tutaj, ale jak już jesteśmy, to czemu by sobie nie oddać jakiegoś questika, żeby, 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 żeby dostać expa.
A dokąd to się wybieramy?
A gdzie mogę pójść?
Do Laresa.
Chcę porozmawiać z Laresem.
Ale Lares raczej nie będzie chciał rozmawiać z tobą.
To już mój problem.
Jak sobie chcesz.
No, no i ciężko było.
Dokąd się wybierasz?
Ile strażników tu masz, chłopie?
Chcę się zobaczyć z Laresem.
Szef jest u siebie, ale trzeba mieć niezły powód, żeby mu przeszkodzić.
Przysyła mnie Mordrak.
Mordrak już dawno tu nie zaglądał. Pewnie przeszedł na stronę starego obozu.
To on mnie do was przyprowadził.
Mordrak wrócił? Jakbyś go jeszcze spotkał, powiedz mu, że Lares chce się z nim widzieć.
No dobrze.
Mordrak dał mi coś dla Laresa.
Co takiego?
Pierścień.
Założę się, że bardzo cenny. Dobra, możesz się zobaczyć z szefem.
No i dobrze, że nie robisz problemu, bo wtedy ty byś miał problem. Takie ciężkie. Czekaj, prześpię się u ciebie, Lares, jeżeli się nie zdenerwujesz.
Panie Lares. Ale ogólnie w Gothicu jeden to jest takim, kurde, taki, taki blizna, nie? Poskrabia co zadziorniejszą kobietę, a w Gothicu dwa już się robi z niego taki, taki i ładnie ubrany, taki, taki w garniturze, co by mógł rodzinę zakładać i do kościółka chodzić co niedzielę, a tutaj taki w sumie gangster, nie?
Chcę do was dołączyć.
Tak? A co takiego możesz nam zaoferować?
Przysyła mnie Mordrak.
O, expik jest.
Mam dla ciebie pierścień.
Cenna błyskotka.
Czemu ja to mówię?
To taki zwyczaj. Część łupu oddaje się szefowi bandy.
<laughs>
Ale skoro powierzył ci ten pierścień, musi mieć o tobie wysokie mniemanie.
Lares mi dał pierścień?
Chcę, żebyś poszedł do niego i przekazał mu wiadomość.
<laughs> Idź, Lares. No Lares, idź wiadomość przekaż.
Powiedz mu, że potrzebuje kogoś w obozie na bagnie. Bractwo planuje coś dużego, a ja chcę wiedzieć, co się tam będzie działo.
No Lares, ruszaj. Ruszaj do Mordraga. Yy.
To co mam zrobić, żeby cię przekonać?
Pewien człowiek z sekty, niejaki Bal Isidro, ma przy sobie ziele warte co najmniej czterysta bryłek rudy. Chcę, żebyś mi je przyniósł. Jak tego dokonasz, to już twoja sprawa. Skoro masz już ziele, chcę, żebyś je sprzedał. Przynieś mi czterysta bryłek rudy. Wtedy wrócimy do twojego członkostwa w mojej bandzie.
Ty to jesteś chłopie jednak śmieszny. Ale kto mnie może czegoś nauczyć? Ty pewnie za hajs, nie? A Diego za darmo, więc przeczekamy to sobie. A po kolei co możemy? Akrobatyka u Bustera. Nie odpowiada mi. Mm. Szarki miał rzeczy do sprzedawania, więc mogę ci jakieś gówno chętnie wsadzić.
Cześć, jak leci?
Chcesz coś kupić?
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Jasne. Wytrychy głównie, tak. Ładnie tu masz. Wszystkie za dwieście pięćdziesiąt, myślę, że to spoko cena. Yy, broń. Broń jest... Mógłbyś mieć jakąś dobrą, przynajmniej bym to kupił. Dzban. Młotek. Wytrychy nie, mięso chrząszcza nie, pochodnie nie. Patelnia jedno sobie zostawię, dzban. Brzytwa. Lutnia. Stal. No stali nic nie zrobię. Rozdrabniacz, drewniana łyżka. Chuj, tego chyba nikt nie kupuje. Z tego co pamiętam, kluczka walorna to już sobie otworzyliśmy. Masz tutaj skórę wartą sto, zajebiście. Czyli nie ma żadnego podatku. No to mamy już prawie tyle, nie? Ale mogę ci jeszcze coś opchnąć. Hmm, tutaj od neka. Miecze, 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 to jest to. Wszystkie ci mogę dać, oprócz kilofa. No i szef. Niewykończony miecz w sumie też ci mogę dać za niedługo. Ale jeszcze coś bym ci opchnął, bo potrzebuję pięciu... Pięciu hajsa. Piekielnik może być.
No i jesteś o jeden na plus, gratulacje. Wyszedłeś ze mną na plus. Czyli jakieś tutaj e, e, plusy ci wchodzą, nie? Więc dobra, chyba sobie zostawimy w spokoju to miejsce.
Historii musi być jednak...
Do linii pójdziemy raczej... A ty kim jesteś?
Cii. Hej, ty!
Ja ciebie nie pamiętam.
Co? Ja?
Tak, chodź no tutaj.
A bagienne ziele pewnie, co? No jestem przecież.
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy. Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
Czemu? A z nim nie... Co z nim było niby?
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy.
Tego chcę wiedzieć. Skradanie, otwieranie zamków. Kradzież poziom pierwszy. Skradanie zamków mi się... Otwieranie zamków mi się przyda, bo już to umiem robić. Ale mi szkoda punktów, chłopie, ja wolę siłkę, nie?
A co z nim jest nie tak?
Ma paskudny nawyk napadania nowo przybyłych. Na twoim miejscu unikałbym go jak ognia.
Ale z nim nie było jakiegoś problemu. Do niego się szło i on gówno robił. Patrz, elo. Pije sobie jakąś miksturkę na manę, no jest jakimś frajerem. Pewnie nie umie czarować nawet. No halo, no patrz, stoi taki kurde, łapę ma mniejszą od kurde głowy i elo.
Cześć, kim jesteś?
W przeciwieństwie do mnie.
Nie twój interes. Nie podoba mi się twoja gęba.
O ty. <laughs> Ale od razu jakoś fajnie patrzy się na tego bezimiennego, który biegnie z jedną bronią. Z kolana Kronos.
Schowaj broń.
Dobra, panie Kronosie, ja idę po drodze do Gorna, bo fajnie byłoby mieć chatkę, co? W każdym obozie. Ale jeszcze nie miałem nigdy, wiecie gdzie?
Hej, nowa twarz!
W, w obozie na bractwie.
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
<laughs> Siemano, Gorn, ciebie znamy. Czym zajmują się najemnicy? Co mam zrobić, żeby zostać członkiem nowego obozu? O!
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca, czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza. Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini. Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników. Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę. Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie. Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania.
Nie mogą tutaj wchodzić? Nie wiedziałem w sumie, stary.
Do zobaczenia.
Nie wiedziałem, że tutaj nie mogą wchodzić, ale parę się ich przewija, nie? Chyba że chodzi o konkretnie tą część. Ale patrzcie, jaki Gorn jest miły. Przychodzi jakiś randomowy ziomek. To jest powód, dlaczego Gorn jest zajebisty. Pa, przychodzi nowy ziomek i od razu daje nam chatę. I każe nam wywalić jakiegoś szkodnika, który ma większe prawo tu być niż my, bo my nie jesteśmy w ogóle szkodnikami. No niby ten, niby tylko najemnicy tu mogą być, nie? Ale woli dać mi, randomowemu ziomeczkowi, niż, niż szkodnikowi, który jest obok. <laughs> To jest kurde piękne.
Co słychać?
Spadaj!
Ej, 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 ej. Ciężki. Och, ja pierdzielę. Ja mu coś dałem w ogóle? To to jest pytanie. Oj, te lagi to mnie będą denerwować, słuchajcie, ale cóż, no. Grafika ładna musi być. O ty. Muszę się za coś schować, czekaj.
Jeśli szukasz kłopotów...
Czekaj, no nie widzisz, że walczę o waszą chatę? No skacz. Patrzcie, go flankuję. Kończyły mu się strzały. Dobra, trzeba go robić jak orka. No co za parszywy śmieć. Ale lubię takie wyzwania, że muszę tutaj ciężką walkę stoczyć, ale wiecie co zrobimy? Chyba... Kurde, mam nadzieję, że was te lagi nie denerwują. Mam czternaście strzał, mógłbym go tak zaspamić w sumie. No bo patrzcie, wiecie ile potem strzał dostanie na koniec gry, więc lepiej wykorzystać teraz. Co on kurde, młotkiem we mnie zaraz rzuci? No on się już, już przygotowany jest. No to masz cel, celność, masz dobrą, no chopie.
Schowaj broń! No, schowaj!
Ja muszę lepszy kąt sobie znaleźć.
Mówię serio. Myśl...
<laughs> Wow, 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 ziomeczku. Tak się nie bawimy. No nie, tak też się nie bawimy. No kurde, staram się ruszyć w prawo albo w lewo, ale ten bezimienny jeszcze sobie musi zrobić sekundę na stanie w miejscu. Przed, zanim, zanim do, do niego zacznie strzelać. Zanim odejdzie. O nie.
Jeśli szukasz kłopotu, to trafiłeś na właściwego.
No, czemu mi podkreśla tych najemników pieprzu? Aha, bo mam łuk. No dobra, dobra. No i chcę się ruszyć i nie mogę. A, I ten soundtrack się będzie powtarzał w kółko. Nie, żeby zasięg stracił. Tu ty kurwa zostałem łucznikiem, a nie tutaj chatę budujesz. No. Zadaję ci coś w ogóle? No się nie dowiem. A mam w ogóle spodnie kopacza na sobie? O, to jest pytanie. Mam, bo widać takie grubsze dupsko.
No chodzi jak w wodzie. Ale im dalej, tym lepiej w sumie. No i co, wszyscy mnie teraz atakują?
Żegnaj, adios.
Ej, to jest dobre, im dalej, tym, tym mam większy czas na ten, żeby w niego... Ale granie pod zręczność to w sumie taki niegłupi pomysł. Cyk. Jest, patrzcie, mamy trafienie. Aj, to ładna taktyka, patrzcie. Patrzcie, cyk. A skończyły mi się strzały. Śmieciu. Załatwimy to w inny sposób. Zrobimy przysługę Gornowi, bo Gorn to spoko ziomek. Także no. Łatwo. Tylko ma pewnie krótki zasięg, ale Kort, nauczysz mnie czegoś? Albo Lares? Lares chyba. Ta, Lares, nauczysz mnie siły? Kto jeszcze tutaj może mnie nauczyć? Gorn raczej nie. Lee może mnie nauczy, jakbym tu wstąpił.
To nie mój problem.
Albo pewnie jakiś hajs będzie chciał, ale jak będziemy teraz przez las przechodzić, to bym sobie chętnie tej maczugi użył.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Chętnie bym sobie jej użył. Czekajcie, ustawimy sobie full screen, będzie pewnie więcej F P S-ów. O. Yy.
Gdzie mogę się tu czegoś nauczyć?
Na przykład u mnie. Mogę ci...
Okej.
Chcę się nauczyć czegoś nowego.
Okay. Dym ci z dupy leci. Dobra, zajebiście. No to co, od razu. Pakujemy tutaj sobie. Gigaciada zrobimy. No i klasa. Jesteśmy już takim koksem w pierwszym rozdziale, że to jest hit, patrzcie. trzydzieści siły, trzeci poziom.
Jeśli szukasz kłopotu...
Sorry, sorry. Broń jednoręczna i kurde pancerz. No czego chceć więcej? Ale jestem ciekaw tego pancerza. Tak chcę mieć taki pancerz, kurde. Na tym DirectXie coś się dzieje, że widzę szczękę bez jego i jego klatę, więc, więc nie będę wam z first person klikał. Niestety, dobra, tyle chyba, nie? No i go wkurzyłem. Piu. No i teraz zaś mu nie wchodzi. O, wchodzi. To on też tu krytuje? Znaczy blokuje czy coś? Czy to z łuku dostał, czy co? Mogę źle... O, maczugą go. No i patrzcie, inna broń i od razu wchodzi. O co tu chodzi?
Za Homera! Szmato. I zniknął, dobra. Ale biedny Homer, nie no. Ciekaw jestem, gdzie on teraz jest. Czy on tam dalej będzie leżał? Ale już jego ciało chyba znikło, nie? Pod koniec ostatniego odcinka, jak wiecie, pod koniec ostatniego odcinka strzeliłem do jednego z nich.
A dokąd to się wybieramy?
No, do środka?
Dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Nie żartuj. Silas wpuszcza do siebie tylko krety i szkodniki.
Wikidajło.
Jestem kretem i chcę się napić.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Rzeczywiście wyglądasz mi na jednego z tych brudnych szczurów. Właź!
No, widzisz, widzisz?
W dzisiejszych...
Brudnych szczurów. Ja ci dam brudnych szczurów, stary. Właśnie z tym jest jakiś problem, stary. Siedzisz tu smutny, depresja, Inzidro. Inzidro, jestem twoim bratem, na pewno cię szukam, stary.
W dzisiejszych czasach na
Ludzie zawsze gadają.
Nie wyglądasz mi na zbyt zadowolonego.
nikim nie można polegać. Ot co?
Bo nie jestem. Muszę się pozbyć dużego...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Sprzedajesz towary z obozu bractwa?
Tak, ale nie idzie mi najlepiej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Mógłbym ci pomóc sprzedać to ziele, oczywiście za drobną prowizję.
Jeśli myślisz, że...
Zapomnij o tym.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie jestem aż tak pijany.
Ot co?
Dałbyś nogę z całym towarem.
No patrzcie, jak tu siano ze ścian wychodzi w ogóle.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Jeśli myślisz, że...
Nie, jakoś sobie poradzę.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wiem, że trzeba było gdzieś dołączyć chyba, żeby ten...
Lepiej się do tego nie
Żeby ten quest zadziałał, więc na razie nie będziemy go męczyć. Sprawdzimy, czy już działa normalnie wczytywanie, proszę. Jest, są lagi? Są. No niestety. Coś się pieprzy, no ale cóż, jeżeli to trwa sekundę, no to jestem w stanie, powiedzmy, to przeżyć.
Chciałbym być dobrze.
Cifer. A z tobą nie mogę gadać.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ten Jan.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lares ma dla ciebie wiadomość.
Czego chce?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Interesują go ostatnie wydarzenia w obozie sekty. Mam ci przekazać, że to twoje zadanie.
Mam wrażenie, że ten problem sam się wkrótce rozwiąże.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie...
Okej. Czyli co, możemy iść teraz do Laresa, mu powiedzieć, że powiedzieliśmy, czy coś tam było innego? Na wszelki wypadek sprawdźmy to. No, czyli on nie chce nic, żeby mu się mówiło, no więc słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Był może mniej dynamiczny niż wszystkie, ale zdobyliśmy chatę, zabiliśmy wilka oraz, oraz, oraz pobawiliśmy się trochę w starej kopalni i co najważniejsze, podekspiliśmy naszą postać, więc następny odcinek pewnie będzie bardziej z walki.
To nie było
Opuścimy sobie już dzisiaj stary obóz, znaczy nowy obóz. I co, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i co, widzimy się w kolejnym. Dzięki za obejrzenie i siemano!